Dzień dobry, witam wszystkich. Jeszcze momencik, momencik. Jeszcze jedna drobna zmiana. Chwileczkę. Już jestem, już jestem. I od razu wyjaśniam, i od razu wyjaśniam, yy, wbrew temu, co twierdzi reżimowa telewizja, nigdzie nie wyjechałem, jestem w Warszawie jak najbardziej. No właściwie czasami w, w Otwocku, albo w Józefowie, albo gdzieś tam, ale generalnie nigdzie nie wyjeżdżam. Nie wyjeżdżam, to yy, T V P się dała nabrać na, na, na numer, że pokazałem na basenie palmy i powiedziałem, napisałem, że jestem w Las Palmas de San Escobar. To San Escobar powinno wzbudzić podejrzenie telewizji, no ale jak widać nie wzbudziło. Nie wzbudziło, także wszystko w najlepszym porządku. Teraz nie przesuwają mi się, nie przesuwają mi się, nie wiem, czy zamykają Poznań. Co z tym, co z tym pan Carlos Krzek? Jest epidemia, nie wszystkie twoje teorie działają, nie rozumiem, o co chodzi. No jest epidemia i co więcej umrze parędziesiąt osób, no o co chodzi? W czym, w czym problem? No, epidemie się zdarzały nieraz. Jest co roku epidemia grypy, umiera na ogół więcej osób, więc, więc nie rozumiem, o co chodzi, drogi, drogi Carlosie. Eee, kwarantanna? Nie, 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 nie. Eee, nie, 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 nie. Witam, witam wszystkich jeszcze raz. Spotkanie w Rzeszowie. Eee, w Rzeszowie. Hmm. W Rzeszowie. To nie, nie, nie wiem, co rozmawiałem przed chwilą z prezesem, z prezesem Rzeszowa, Rzeszowa, ale nie rozmawialiśmy o spotkaniu. Co sądzę o dwóch tygodniach wolnych od szkoły? No, przepraszam bardzo. Epidemia będzie teraz narastać. Będzie coraz większa jeszcze przez miesiąc, dwa. Sądząc po przykładzie Chin, w trzecim miesiącu się zmniejszy.
No w takim razie, dlaczego zamykać szkoły na dwa tygodnie? To trzeba od razu na dwa miesiące. I rozumiem, że tajne komplety trzeba będzie pouruchamiać, no bo tak jak była okupacja Polski przez, przez narodowych socjalistów, tak przez obecnych socjalistów też ten. Także raczej trzeba zrobić od razu więcej, bo nie wierzę w cuda, że epidemia się zatrzyma. Jeżeli mamy tam w przypadku zarażeń najpierw jeden, potem dwa, potem pięć, potem jedenaście, potem trzydzieści, no to znaczy, że epidemia się rozszerza i będzie się rozszerzała. No chyba, żeby, żeby jakiś cud się zdarzył, ale, ale w cudy, cudy to ja oczywiście wierzę. Jak mówił kiedyś jeden z naszych pisarzy, bodajże Konwicki, powiedział tak. Powiedział tak, z obecnej sytuacji kryzysowej są dwa wyjścia. Normalne i cudowne. Normalne to jest takie, że Matka Boska jak zawsze zrobi cud i nas uratuje, a cudowne to jest takie, że Polacy wezmą się do roboty, będą wszystko robić tak jak należy, politycy przestaną kraść i kłamać, no takie cudowne wyjście. Więc w cudowne właśnie nie wierzę i myślę, że jakoś ta Matka Boska nas uratuje przed nadmiernym nieszczęściem, ale powtarzam, powtarzam, ta epidemia na razie nie przekracza rozmiarów normalnych epidemii, tylko jest skoncentrowana i prasa robi z tego panikę, ale oczywiście może się rozszerzyć, może być więcej wypadków śmiertelnych niż w przypadku grypy. Trudno powiedzieć. Patrzę na dalsze pytania, bo bez okularów niestety ich nie przeczytam. Proszę zmienić pozycję, bo światło psuje obraz. No trudno, no nie, nie, nie. Nic. Ale, ale mnie widać, no trudno. Rzeczywiście widzę taką na, na mojej łysinie jakąś taką światłość, ale to, ale to, proszę Państwa, zawsze, zawsze, zawsze aureole zawsze miałem, więc teraz tylko ją lepiej widać i tyle. I tyle, że jest pierwszy zgon, tak, no. Ja twierdziłem, że będzie od trzydziestu do pięćdziesięciu, ale oczywiście mogę się pomylić. Czy Krzysztof Bosak odwołuje spotkania? On chyba dzisiaj będzie miał konferencję, jeżeli już jej nie miał, i powiedział, że odwoła spotkania. My odwołujemy, my odwołujemy również Radę Krajową naszej partii. Naszej partii, nie tyle, żebyśmy się bali, nie bali yy, koronawirusa, ile dlatego, żeby nie było, że, że partia sobie tam lekceważy zalecenia pana ministra. Także, także ten, ale ja nie jestem pod światło, nic się nie, nic się nie poradzę. Czy nie boimy się, że gdy med-, że sprawdziłem media, to wpadną w ręce osób zagranicznych? Całkiem możliwe, tylko w tym momencie, tylko w tym momencie yy, no, media krajowe Pojawiły się konkurencyjne media krajowe. Problem, problem z blokadą mediów polega na tym, że żeby założyć stację telewizyjną, trzeba zapłacić tam z trzydzieści milionów reżimowi, prawda, dostać koncesję. Jak to zlikwidujemy, to cała kupa rozmaitych radiostacji typu, ja wiem, w Realu dwadzieścia cztery czy inne, się, się, ten, się rozwiną w normalne stacje telewizyjne. I tego właśnie reżim się boi. Woli oddać, oddać w obce ręce, niż, gdyby, niż pozwolić naszym się rozwijać. Tak samo z bankami. Tak samo z bankami. Przecież w normalnym kraju, jak Polska, było pięćdziesiąt tysięcy banków, czy, czy ileś tam, malutkich takich banczków, konkurujących, konkurujących z tymi dużymi, ale no nie mogą konkurować, bo te duże mają monopol od państwa, prawda, de facto. Państwo oglądali tam film, film nie, chyba nie Wielki Szum, tylko jakiś taki, jakiś taki film, film, zapomniałem tytułu, w którym, w którym, w którym tam Kramer, prawda, otwiera, otwiera bank, wychodzi z więzienia i znowu otwiera bank. Wtedy każdy praktycznie mógł otworzyć bank. Dzisiaj niestety jest to ograniczone i oczywiście dlatego banki robią z nami co chcą. Zdzierają pięć razy więcej pieniędzy niż zdzierają normalne, normalne banki. Eee, To nie okno, tylko oświecenie, tak. Pan Karol Wisłocki, nie jest przeżycie. Tak jest, panie Karolu, witam pana. Witam pana. Czy gdyby nie było yy, Państwowej Służby Zdrowia, co by robiły osoby z podejrzeniem o zarażenie? Albo by szły prywatnie do lekarza, albo by się zamknęły w pokoju i spokojnie czekały, czy rzeczywiście jest, jest zarażony, czy nie. No, yy, ta druga metoda jest, nawiasem mówiąc, znacznie, znacznie prostsza i, i nie angażuje tylu, tylu pieniędzy i awantury. Słyszałem, słyszałem historię, że człowiek, który powiedział, że ma podejrzenie i miał jakieś podstawy ku temu, to musiał pociągiem jechać do stacji, potem go odesłali pociągiem i kazali mu się obserwować w własnym pokoju. Byłoby taniej, gdyby on od razu stał w swoim pokoju i, <laughs> i czekał, czy, czy jest zarażony, czy, czy nie jest zarażony. Także, także proszę, proszę nie, nie ten, nie yy, panikować. Yy, to jest na, naprawdę najprostsza metoda. Jak mamy podejrzenie, że jest koronawirus, to siedzimy w pokoju, zamykamy się i czekamy, żeby nie zarażać nikogo po drodze. A jeżeli rzeczywiście to jest, no to dzwonimy po lekarza, no i, i tyle. Dlaczego, dlaczego święte prawo jest... A, to jest właśnie różnica. Yy, Tutaj bardzo dobre pytanie zadał, przepraszam, już, już mi uciekło w górę, już mi uciekło w górę i pewno, i pewno nie wrócę. Dlaczego święte prawo S B K do emerytury jest świętsze niż prawo zachowania swojej, swojej owocu swojej pracy? Problem polega na tym, że S B K lat temu tam czterdzieści czy ile się umówił na to, że będzie pracował za tyle, a tyle i w zamian dostanie taką a taką emeryturę. To jest umowa, której trzeba dotrzymywać. Natomiast pan poszedł do pracy i pan wiedział, że pan zapłaci taki podatek. No to teraz nie może pan się tutaj skarżyć na to, że pracodawca ten podatek panu potrąca, no bo tak się panu mówił. Nigdy, Niektórzy bagatelizuje, mówią, o co chodzi. No, <laughs> nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem, o co chodzi panu Skrzyczyńskiemu. No. Jak, jak to nikt nie wiem, o co chodzi. Uważam, że to jest normalna sprawa. Cały czas mówiłem, że to jest normalna sprawa i nie wiem, nie wiem, i nie wiem w czym, w czym rzecz. No. Epidemie się zdarzały i zdarzać się będą i różni, różni ludzie, państwo wiecie, jak, jakie w Korei Północnej robili restrykcje. Jak ktoś złamie przepis o kwarantannie, to jest kara śmierci od razu, prawda? To jest, yy, czasem niech dzieje się krzywda, prawda? Jeżeli ma polecenie siedzieć w pokoju, siedzieć w pokoju, się nie ruszać, a on wyjdzie z pokoju, no to wie, wie za to, że to jest kara śmierci, a wyjdzie, no to chce, żeby go rozstrzelano, czy tam co tam z nim zrobiono, prawda? Trudno. Jaki ustrój będzie, gdy Konfederacja wygra wybory? Nie wiemy. Proszę Państwa, powiedzmy sobie, powiedzmy sobie jasno. Yy, ja to muszę napisać chyba, chyba oficjalnie. Otóż w amerykańskiej Partii Republikańskiej istnieje kilkadziesiąt rozmaitych stanowisk. Są tam i, i paleokonserwatyści, i neokonserwatyści, oni też trochę przenieśli częściowo do demokratów. Tam znajdują się zawzięci rzymscy katolicy, zawzięci protestanci, którzy nienawidzą tamtych. Znajdują się libertarianie, którzy nienawidzą wszystkich wierzących, znajdują się ajnadyści, którzy nienawidzą libertarian i wszystkich wierzących, prawda? Znajdują się zwolennicy partii herbatki, alt-right, prawda, ten bardzo zbliżone do siebie kierunki, kierunki i oni się nienawidzą. Ale jak są wybory, jest kandydat na prezydenta i wszyscy go popierają. Przecież gdyby pan Trump głosił to, co głosi, na, na przykład zrobił ten, zrobił no, cła, wprowadził na, na stal, no to przecież byśmy go wyrzucili z partii, ale podczas wyborów nie. Są u nas w partii ludzie, na przykład głównie w Ruchu Narodowym, ale myślę, że u nas też się znajdą, w Korwinie czy, czy u pana Brauna. Są ludzie, którzy, którzy twierdzą, że takie słowa są dobre. No i kandydat na prezydenta z tych wszystkich dość obszernych propozycji partii wybiera sobie te, które on uważa za właściwe do wygrania wyborów, bo jego celem jest wygranie wyborów, no, przynajmniej zdobycie jak największej liczby głosów. Także proszę się nie, nie denerwować, że yy, kolega Bosak głosi czasami coś, co się nie podoba narodowcom, a coś, co się nie podoba korwinistom częściej znacznie, czy braunowcom i tak dalej. To po prostu jest kandydat na prezydenta. A ma do dyspozycji ogromne spektrum, spektrum poglądów, które się mieszczą w ramach Konfederacji. Yy, Dla nas banki to jest jakaś świętość. Właśnie nie. Przecież przed chwilą tłumaczyłem, że właśnie bankom potrzeba jest, jest konkurencji. To nie żadna świętość, tylko musi być konkurencja. Musi być ten wyścig szczurów. Banki muszą walczyć o klienta. Dzisiejsze banki to są wielkie instytucje zblatowane z państwem i mają klientów tak naprawdę w nosie. Oni w ogóle używają, banki w ogóle używają pojęcia, pojęcia, że to one nam dają, to nam nie dają. One nam nie dają, one na nas zarabiają. To jest umowa, transakcja. My korzystamy na tym, one na tym korzystają, one nam nic nie dają, nie robią nam żadnej łaski. One nas traktują tak, jakbyśmy mieli łaskę. Teraz pytanie, czy bardziej się bać zwykłej grypy, czy pandemii. No, jak do tej pory wydaje się, że grypa, grypa jest, bije, bije koronawirusa trzy do jednego, ale może się okazać, że, że jest odwrotnie, że koronawirus wygra trzy do jednego. I tu od razu pewna bardzo ważna sprawa. Światowa Organizacja Zdrowia dzisiaj, zdaje się dopiero, ogłosiła, że to jest pandemia. Wstrzymała się tym bardzo długo, bo słusznie, decyzja o ogłoszeniu pandemii powoduje panikę, histerię i należy się z tym wstrzymywać. Natomiast ona się nie zawahała zrobić to, nie pamiętam, dziesięć lat temu, z powodu rzekomej, rzekomej <clears throat> pandemii z uwagi na świńską grypę. Nie było wtedy żadnej pandemii. Chodziło wtedy o wyciągnięcie dziesiątków miliardów złotych od ludzi na szczepionki. Prawda? Trzy firmy tam produkowały szczepionkę po dolarze, a sprzedawały ją po jedenaście dolarów różnym rządom. Przy czym kilka rządów w Unii Europejskiej kupiło po dwie szczepionki na głowę mieszkańca, a zgodziło się zaszczepić od jednego do ośmiu procent ludzi. No? Czyli, czyli to chodziło o grube pieniądze. I to ja rozumiem, dlaczego ogłosili pandemię. No bo trzeba było zarobić grube, grube pieniądze, oszukać ludzi. Rozumiem. A teraz nie było żadnych grubych pieniędzy, nie ma szczepionki na wirusa, no to nie ogłaszają pandemii i, i tyle. No. Eee, ja ci pani powiedział, jak skorumpowane jest to towarzystwo, te, te farmaceutyczne, to, to wszystko razem. To jest coś strasznego, co, co się dzieje. Eee, czy podtrzymuję twierdzenie, że wirus samoistny jest prowadzony przez kogoś? Nie no, wirusy, wirusy się pojawiają i będą się pojawiały, mutują i to jest absolutnie normalne. Są różne rodzaje koronawirusów, są różne rozmiany, odmiany grypy i one się pojawiają co jakiś czas. Co więcej, napisałem lat temu już pięćdziesiąt chyba, jako cybernetyk, że nastąpi epidemia, i to jest nieuniknione, która wybije w tej chwili jakieś siedem miliardów ludzi, może osiem. Prawda? Może osiem, bo, ma, bo ludzie w tej chwili w porównaniu z normalnym rozwojem ludzkości, takim zdrowym rozwojem ludzkości, dzięki medycynie ludzi jest bardzo dużo, więcej niż normalnie, czyli jesteśmy no, sztucznie yy, wyolbrzymiony gatunek i natura to kiedyś wyrówna. I teraz te wirusy starają się to wyrównać, bo my się będziemy bronili, bronili, yy, bronili z tym, yy, z, no, byśmy się bronili przed tymi epidemiami, ale kiedyś przegramy. Wirusy mutują szybciej niż my znajdujemy na nie antidotum. Tam nie ma szczepionek na wirusy. Szczepionek na bakterie w zasadzie, nie na wirusy. Czy słyszałem, że, że co się dzieje we Włoszech? No, we Włoszech jest dramat, bo tam jak wiadomo, co sądzę o, co sądzę o, O, o włoskiej organizacji to sądzę. Yy, obawiam się, że, że polska organizacja jest lepsza niż, lepsza niż włoska, więc, yy, więc nie ma, nie ma tego. Natomiast powtarzam jeszcze raz. Yy, przeżyjemy tę epidemię i spokój. To ciekawe jest logika czy algebra? Jedno i drugie jest ciekawe, tylko logikę, logikę no to się bardzo źle w Polsce wykłada. Czy C I A chce zniszczyć Chiny? Nie. Jeszcze raz mówię, jeszcze raz mówię, państwu taka epidemia specjalnie nie szkodzi. Nie szkodzi. Umierają ludzie, ludzie starzy, więc to nawet odciąża system emerytalny. Także to absolutnie nie jest, nie jest żadna broń biologiczna, z całą i absolutną pewnością. Pewnością. W Krakowie ruch gastronomiczny spadł o sześćdziesiąt pięć procent. Na rynku cztery, cztery, cztery osoby. Czy możliwe, że rząd zamknie, zamknie wszystkie lokale gastronomiczne? Jest to całkiem, jest to całkiem możliwe. Jest to całkiem możliwe. Całkiem możliwe. Różne rzeczy robią i, i, i powtarzam, w odróżnieniu od tego, co tutaj palnął, palnął kolega Bartyzel, tutaj zamykanie tam różnych, różnych rzeczy przez rząd jest dopuszczalne. Dlatego, bo powstaje sytuacja dylematu więźnia, mianowicie każdemu człowiekowi może się opłacać pójść na przykład do tego kina, tak? Ale, ale on wszedł do kina, może się zarazić, nie wiedząc o tym, i mocno nie szkodzić. Młodzi ludzie nie chorują praktycznie na koronawirusa. Tam do dwudziestu lat prawie nikt tam nie umiera, bardzo mało choruje. No a potem rozsieje dziesięciu ludziom, prawda? Także, także tu jest akurat sytuacja, w której rząd może zainterweniować, acz nie wiem, czy, jest, czy jest, było to konieczne. Ludzie się bardziej boją, bo sam pan pisze, że w Krakowie są na rynku cztery osoby, czyli ludzie sami się boją. No to yy, nie ma co ratować tych czterech, którzy się nie boją, <laughs> prawda, i chodzą. Jak, jak oni chcą ryzykować, to niech się ryzykują. Ja, to są takie sytuacje jak, jak z tym, jak z, z zakazem handlu w niedzielę, prawda? Gdzie rząd może wprowadzić obostrzenia, ale nie widać szczególnych powodów, nie musi tego robić, nie widać szczególnego powodu. Czy zaszczepić się na koronawirusa, jeśli pojawi się szczepionka? Myślę, że nie. Myślę, że nie, bo nie wierzę w szczepionki przeciwko wirusom. Czy, czy czemu zamykają wszystko w Polsce, no, a, a kościołów nie? Myślę, że episkopat pozamyka również kościoły. No, oczywiście, że tak. To, to jest całkowicie oczywiście. Czy uważam, że jego ekscelencja Andrzej Duda zacznie uprawiać własną politykę, wygrawszy wybory? Całkiem możliwe, bo, bo no, oszukano go straszliwie. On się zgodził podpisać tę ustawę o dwóch miliardach dla telewizji reżimowej w zamian za to, że wywalono pana Kurskiego. A pan wywalili z posady oczywiście, ale mianowano jego człowieka prezesem, a pan, a były pan Kurski jest jego doradcą, więc właściwie de facto i tak rządzi. I pewno po wyborach wróci na swoją, na swoją posadę. Po prostu go oszukano i być może rozwścieczony pan prezydent, jeśli wygra wybory, Zacznę dopiero politykę. Pan Paweł Jankowski twierdzi, że zamknięcie szkół w Polsce to tragedia dla Polaków. Proszę Państwa, proszę się nie denerwować. Nie denerwować. W Chinach, jak była rewolucja kulturalna, przez dwa lata szkoły nie działały i akurat nie to było tragedią, tragedią dla Chin. Całkiem możliwe, że reformy Deng Xiaopinga były możliwe dlatego, że szkoły były pozamykane, bo dwa roczniki nie były uczone tych głupot, których uczą w szkołach państwowych, więc wtedy tam uczono, ta Czerwona Gwardia, prawda, uczyła, uczyła, uczyła